Cześć widzowie! Czy nigdy nie zastanawiało Was, w jaki sposób małoletni Hagrid był w stanie wejść w posiadanie tak unikatowego i zaliczanego przez Ministerstwo Magii do grona najbardziej niebezpiecznych magicznych istot stworzenia, jakim jest akromantula? Oczywiście, jak pewnie doskonale pamiętacie, sam Aragog w rozmowie z Harrym i Ronem twierdził, że przybył do Hagrida z dalekiego kraju w kieszeni podróżnika, co oznacza, że ten mógł po prostu nabyć go jak większość stworzeń podczas jednej ze swoich wielu wizyt w jakimś podejrzanym barze. Hagrid był przecież znany z tego, że często przebywał w okolicach ulicy Śmiertelnego Nokturnu, na której to kupno nawet i takiej bestii nie stanowiło pewnie większego problemu, a poza tym całkiem dobrze znał się z Mundungusem Fletcherem oraz innymi przemytnikami, dla których nie istniały żadne moralne ograniczenia w kwestii rozprowadzanego przez nich towaru. No tyle, że musicie pamiętać, iż Hagrid opiekował się Aragogiem jeszcze zanim wyrzucono go ze szkoły, a to oznacza, że otrzymał go mając nie więcej niż 13 lat. Ciężko więc zakładać, by w tak młodym wieku szlajał się on już po jakichś spelunach, a poza tym nawet gdyby tak było, to czy jakikolwiek kupiec o zdrowych zmysłach robiłby tak bardzo nielegalne i obarczone tak ogromnym ryzykiem interesy z 12-letnim dzieckiem? Osobiście nie wydaje mi się, by mogło tak być, wobec czego ten niezidentyfikowany podróżnik, który wręczył Hagridowi jajo akromantuli, nie mógł być przypadkowy i musiał zrobić to w jakimś konkretnym celu. W dzisiejszym odcinku postaram się więc odpowiedzieć Wam na pytanie, od kogo Hagrid tak właściwie dostał Aragoga i skąd człowiek ten w ogóle wiedział, że jest on miłośnikiem tego typu stworzeń. Zaczynamy. Większość teorii oscylujących wokół tego zagadnienia zakłada, iż pierwszym właścicielem Aragoga mógł być Newt Skamander, który przypadkowo wszedł w jego posiadanie w trakcie jednej ze swoich podróży i po powrocie powierzył go pod opiekę Hagridowi, wiedząc, iż ten tak samo jak on ma dużą wrażliwość na wszelkiego rodzaju magiczne bestie, nawet te powszechnie uważane za skrajnie niebezpieczne. Newt, poznając Hagrida, mógł bowiem odkryć w nim tę samą pasję i chęć zrozumienia prawdziwej natury magicznych bestii, które sam przejawiał, i wcale nie zdziwiłbym się, gdyby on również uważał, że pod odpowiednią opieką akromantule wcale nie są tak bardzo niebezpieczne, jak wszyscy sądzili. No tyle, że teoria ta opiera się głównie na tym, iż zarówno Hagrid, jak i Newt byli ludźmi Dumbledora i poznali się właśnie przez niego. I o ile timingowo prawie by się to zgadzało, bo zarówno pierwsze otwarcie Komnaty Tajemnic, jak i pojedynek Dumbledora z Grindelwaldem przypadają na pierwszą połowę lat 40. XX wieku, O tyle trzeba mieć na uwadze, iż wyrzucenie Hagrida ze szkoły i pomoc udzielona mu przez Dumbledora miały miejsce 3 lata wcześniej niż współpraca Dumbledora i Newtona w kwestii przygotowania do walki z Grindelwaldem. Drogi Hagrida i Newtona jako ludzi bezpośrednio powiązanych z Dumbledorem mogły więc po raz pierwszy skrzyżować się dopiero kilka lat później i gdyby nawet jakimś cudem natknęli się oni na siebie wcześniej, to dla Newtona Hagrid byłby nikim więcej jak zwykłym uczniem Hogwartu, wobec czego chyba ciężko przypuszczać, by tak po prostu wręczył mu on młode jednego z najbardziej niebezpiecznych gatunków magicznych bestii. Wygląda więc na to, że Hagrid musiał dostać Aragoga od kogoś innego i dzisiaj postaram się was przekonać, że był to nie kto inny jak sam Lord Voldemort. Ten w przeciwieństwie do Newta posiadał bowiem bardzo konkretny motyw, by w ogóle zawiązać taką dziwną wymianę handlową z młodocianym półolbrzymem. Bo jak pewnie doskonale pamiętacie, otwarcie przez niego komnaty tajemnic w 1942 roku skutkujące śmiercią jęczącej Marty uszło mu płazem tylko dzięki wrobieniu w to właśnie Hagrida. I ciężko jest zakładać, by mógł to być całkowity przypadek, a młody Tom Riddle, planując otwarcie komnaty i wypuszczenie z niej bazyliszka polującego na mugolskie dzieci, musiał zakładać, że prędzej czy później wyniknie z tego jakaś sraka, a znając jego przezorność i zmysł do zrzucania winy za swoje przestępstwa na innych, nie zdziwiłbym się, gdyby i tym razem sam przygotował sobie kozła ofiarnego. Szczególnie, że sam Hagrid doskonale pasował do profilu wybieranych przez Voldemorta w podobnych sytuacjach ofiar. Tak samo jak jego wuj Morfin wrobiony w zabójstwo jego rodziców oraz domowa skrzatka Chefsiby Smith, był on bowiem nieco opóźnionym społecznym wyrzutkiem, traktowanym z wyższością przez większość magicznego społeczeństwa, którego losem mało kto chciałby się w ogóle przejmować. Zauważcie też, że Voldemort doskonale wiedział, gdzie Hagrid hodował swojego pająka, ponieważ po rozmowie z Armando Dippetem o możliwym zamknięciu szkoły z powodu śmierci Marty Warren odnalazł go w lochach bez najmniejszego problemu. Zastanawiające jest również to, że znał on jego imię, zwracając się do niego Rubeusie. I wiecie, może nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że Hagrid był od niego 3 lata młodszy. Ja, przypominając sobie swoje szkolne lata, wiem, że miałem problemy z ogarnianiem imion większości osób już z kolejnego rocznika, a co dopiero tych młodszych ode mnie o 2 albo 3 lata. Dodatkowo wyniosły charakter Voldemorta i to, że nie otaczał się on zbyt wieloma osobami, wydaje mi się działać w tej sytuacji jeszcze bardziej na jego niekorzyść, a tymczasem nagle zwraca się on do Hagrida po imieniu, tak jakby byli przyjaciółmi, co moim zdaniem świadczy o tym, iż już wcześniej musiał zbierać o nim informacje w jakimś konkretnym celu. Co więcej, obecność wielkiego pająka w Hogwarcie mogła przydać się Voldemortowi w jeszcze jednej sytuacji, a mianowicie gdyby kadra nauczycielska wpadła na trop tego, że potworem z komnaty tajemnic jest bazyliszek.
Jak pewnie bowiem doskonale pamiętacie, w notatce zdobytej przez Hermionę napisano, że bazyliszek jest stworzeniem, którego boją się właśnie pająki, wobec czego Tom Riddle odkrywający mroczny sekret Hagrida mógłby z łatwością zmylić tropy, bo dzięki obecności akromantuli w zamku raczej wykluczono by tę możliwość. No i w tym momencie ktoś mógłby się zapytać, dlaczego w takim razie Hagrid nie bronił się przed oskarżeniami Riddla, skoro wiedział, że to on podrzucił mu akromantulę, a potem bezczelnie wykorzystał to do swoich własnych celów. No cóż, Voldemort mógł wręczyć mu jajo wcale się przy tym nie ujawniając i to nie byłby przecież jedyny raz, kiedy Hagrid przyjął jakieś niebezpieczne magiczne stworzenie od osoby, która nie chciała ujawnić mu swojej tożsamości. W kamieniu filozoficznym wziął on bowiem jajo smoka od ukrytego pod kapturem Quirrella, a więc w sumie de facto również i Voldemorta, któremu w zamian za to zdradził, jak przejść obok pilnującego włazu na trzecim piętrze trójgłowego psa. I jakby się tak nad tym głębiej zastanowić, to to właśnie tłumaczyłoby, skąd Quirrell wiedział, jak należy podejść Hagrida, by ten wyjawił mu wszystkie potrzebne informacje. A więc oczywiście z inicjatywy Voldemorta, który wiedział, że fortel z magicznym stworzeniem zadziała w jego przypadku bezbłędnie, bo sam już kiedyś go na to nabrał. W tym wszystkim do wyjaśnienia pozostaje jeszcze tylko pytanie, skąd Voldemort w ogóle zdobył tak niebezpieczne stworzenie jak akromantula, mając zaledwie 16 lat. I tutaj nie mam jednoznacznego wyjaśnienia, ale biorąc pod uwagę fakt, iż właściwie w tym samym okresie igrał on już sobie na potęgę z prawem czarodziejów, zabijając chociażby własnego ojca i wracając potem do szkoły jak gdyby nigdy nic, to myślę, że zdobycie jaja akromantuli również nie stanowiło dla niego większego problemu. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek się Wam spodobał. Dajcie znać, co Wy sądzicie o tej teorii i czy również uważacie, że Hagrid mógł otrzymać młodego Aragoga od Lorda Voldemorta, czy być może macie na ten temat inne zdanie. A także wpadajcie na moje pozostałe materiały o Harrym Potterze, a przede wszystkim na film, w którym starałem się ostatecznie ocenić zachowanie Dolores Umbridge i do którego odnośnik wyświetlił się właśnie w planszy na ekranie końcowym. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Cześć!